Dzień dobry, witam ponownie w kolejnym podsumowaniu tygodnia. To oczywiście każdy tydzień przynosi coś nowego, ciekawego i faktycznie ostatnio mamy natłok informacji, więc w dniu dzisiejszym tematem przewodnim ponownie będą regulacje i powiedzmy sobie spiskowa teoria dziejów, o której mówiliśmy już wcześniej, która powoli staje się rzeczywistością. Jak zwykle zaczynamy od fundamentów, czyli co nakręcało rynki w ostatnim tygodniu. Tutaj Szwajcaria i Wielka Brytania w minionym tygodniu mieliśmy podwyżki stóp procentowych, jeśli chodzi o banki centralne. Odpowiednio mamy 1,75 i 5%, ponieważ Bank of England zaskoczył podwyżką większą od rynkowych oczekiwań. Zamiast 25 punktów bazowych otrzymaliśmy 50 punktów bazowych podwyżki. Następnie odczyty PMI dla Europy i USA poniżej oczekiwań i ponownie rynek zaczął się zastanawiać co do jakości wzrostu gospodarczego w najbliższych miesiącach. A z kolei wystąpienie Powella przed kongresem bez większego echa, jeśli chodzi o rynki. Powtórzył kwestie związane z utrzymaniem obecnych stóp procentowych i ewentualnymi podwyżkami. Tu czekające gołębie mogły być nieco rozczarowane. A to, co najważniejsze dla rynku krypto, można było wyczytać, powiedzmy sobie to między wierszami. I w ten sposób przejdźmy do kryptofundamentów, ponieważ tutaj całe zło, którym rynek zostało zalane w ostatnich dniach i tygodniach, zostało zanegowane. Według Powella w wolnym tłumaczeniu, i tu cytat, rynek krypto jest bardzo silny i tutaj pozostanie. Było tylko właśnie potwierdzeniem tego, o czym wielokrotnie między wierszami, powiedzmy sobie, powtarzaliśmy. Czyli najpierw Gensler spuszcza krypto, pozwalając w cudzysłowie kolegom na tanie zakupy, a później Powell w cudzysłowie znowu pozwala kolegom na szybki wzrost wartości i ich portfeli. No taka spiskowa teoria dziejów, którą żeśmy wplatali między wierszami podczas poprzednich naszych spotkań, ukazuje się właśnie rzeczywistością. Z perspektywy cen więcej powiemy sobie oczywiście w dalszej części naszego spotkania w ramach analizy wykresów. I tu poprzednio wspominaliśmy również o tym światełku w tunelu, jakim miało być złożenie wniosku przez BlackRock odnośnie własnego ETF-u związanego z Bitcoinem. No to oczywiście pobudziło rynkową wyobraźnię, gdyż wszyscy, których wnioski poprzednio zostały odrzucone, złożyli je ponownie. Dlaczego? No, ponieważ na 576 wniosków BlackRocka odnośnie ETF-ów tylko jeden został odrzucony, co z perspektywy matematyki sugeruje, że ich ETF oparty na Bitcoinie ma dużą szansę na to, że zostanie przyjęty. Dodatkowo BlackRock poprosił o szybkie rozpatrzenie sprawy, co właśnie rozbudza wyobraźnię inwestorów i spekulantów. No, Bitcoin zyskuje na wartości, jednak pozostaje pewien niesmak, podobnie jak w przypadku ETF-u na złoto, ponieważ istnieje możliwość, powiedzmy sobie to, rozwodnienia, czyli stworzenia dodatkowej ilości BTC w postaci papierowej, tak samo jak miało to miejsce w przypadku szlachetnego metalu. Na szczęście podaż fizyczna bitcoina jest limitowana w przeciwieństwie do złota.
No ale idąc dalej tym tropem i potwierdzając teorię spiskową stającą się rzeczywistością, należy zadać kolejne pytanie. Czy BlackRock ma już wystarczającą ilość BTC, by móc manipulować rynkiem? No, odpowiedź na to pytanie zapewne dostaniemy w najbliższych dniach i tygodniach. A podsumowując i starając się wyjaśnić jeszcze dogłębniej tę teorię, najpierw staramy się totalnie obniżyć cenę krypto poprzez negatywne informacje, czyli właśnie znowu Gensler i SEC przeciw krypto, mnóstwo pozwów, co powoduje krach na rynku, a z drugiej strony jest okazja do zakupów dla dużych graczy, którzy już wiedzą o komentarzach Powell'a z wyprzedzeniem i mogą zająć pozycję dużo wcześniej. No czy to nie brzmi jak insider trading? No prawdopodobnie nie, ponieważ insider trading jest tylko wtedy, gdy ty masz informację i nie dzielisz się z nią tymi na górze, powiedzmy sobie. No to nowa definicja, o której myślę warto pamiętać, a która jest z nami od zawsze, no ale właśnie to krypto nadaje jej nowy sens. Ale żeby nie było, negatywna narracja wciąż trwa i duzi gracze wciąż chcą kupować tanio. Idziemy dalej. Mamy kolejne problemy Binance w Europie. Tym razem belgijski Urząd do Spraw Usług i Rynków Finansowych FSMA wezwał największą giełdę do zaprzestania świadczenia usług wymiany krypto w tym kraju. Czyli tłumacząc na nasz język, jeśli jesteś za duży, to nam zagrażasz. Również Coinbase traci udział w rynku, jeśli chodzi o staking ETH w związku z coraz większą presją regulacyjną. Udział giełdy w kwestii stakingu Ethereum spadł do poziomu poniżej 10% i jest najniższy od maja 2021. Jeśli do tego dodamy oczekiwanie Ripple na rozwiązanie konfliktu z SEC, mamy pełny obraz tego, jak jesteśmy manipulowani informacjami napływającymi na rynek. A to pozwala nam na płynne przejście do analizy technicznej. A tutaj mamy potwierdzenie obrony bardzo mocnego wsparcia na poziomie 25-24,5 tysiąca. No, tylko zastanawiam się teraz, czy jest to tylko chwilowa reakcja na pozytywne informacje związane z BlackRockiem i jego ETF-em, czy coś więcej. Biorąc pod uwagę letni sezon i związaną z tym niższą płynność plus wyrzucenie z rynku najsłabszych krótkich pozycji, byki mogą chcieć wykorzystać nadarzającą się sytuację, aby pchnąć ceny wyżej. Ale do tego potrzebne jest wyjście i zamknięcie na koniec tygodnia powyżej 31-32 tysiące. No o tym również wielokrotnie wspominaliśmy podczas naszych wcześniejszych spotkań. A tego typu zamknięcie będzie bardzo pozytywne i umożliwi atak na 37-38 tysięcy, a w dalszej perspektywie otworzy drogę do 40 i 44 tysiące. No ale póki co jesteśmy lekko poniżej 31, więc czekamy na godzinę 12. Ok, otwarte pozostaje pytanie, co jeśli obecne wzrosty są jedynie retestem psychologicznego poziomu 30 tysięcy? Jeśli spełni się ten negatywny scenariusz, 25 tysięcy może być tylko krótkotrwałym przystankiem, a złamanie tego poziomu sprowadzi nas nawet do 20 i niżej. Biorąc pod uwagę obawy o wzrost gospodarczy na świecie i ewentualne spadki na pozostałych klasach aktywów, ciężko sobie wyobrazić wzrosty tylko na krypto.
A zbliżający się sezon letni sprzyja ewentualnie zwiększonej zmienności przy niskiej płynności. Obserwacja akcji przy obecnych poziomach z perspektywy wyższych horyzontów czasowych powinna pomóc w odczytaniu zamiarów dużych graczy. Teraz przejdźmy dalej do ETH. Tu niedźwiedzie osiągnęły swój cel wynikający z zasięgów dotyczących niedźwiedziej flagi i dotknęły poziomu w okolicach 1650. Obecna reakcja sugeruje możliwość retestu poziomu 2000 i tam należy spodziewać się walki. Odpuszczenie przez byki tego poziomu będzie sugerowało bardzo szybką korektę, a jej zasięg będzie determinował kolejne ruchy. No to jeśli byki obronią okolice 1750, będzie okazja na kolejny atak na wyższe poziomy. A z perspektywy dłuższego horyzontu czasowego dopiero zamknięcie powyżej 2200, 2250 umożliwi atak na 2750, 2800. I to w sumie byłoby na tyle z mojej strony w dniu dzisiejszym. Dzięki wielkie za uwagę i słyszymy się w kolejnym materiale.